Witam, witam.
441 do 301.
Zgłasz.
Mogłabym szefa tutaj na komendę poprosić?
2, 3.
O, słyszałam, że się dostałam do BCSO.
Czego?
Czy mogłabym odebrać odznakę?
Nieprawda to jest.
Jak to nie?
Nieprawda to jest, bo Luke nadal nie zapłacił, to jest nieprawda.
To on zapłaci, bo on teraz bogaty.
Ja wiem. Znaczy jest bogaty to jest do 15.
Dostał w chuj. O tak, no wiadomo.
Ty masz 362 numer odznaki.
6.
Nie, to jest Wendy.
4, 4, 1 mam teraz, więc chyba 3, 4, 1.
To masz 341.
Dobra, super.
432 na 1.
To...
Witam. O, cześć szeryfie, cześć.
Cześć, cześć. Powinno grać.
Dobra.
Wszystkie mundury podane na aplikacji w razie czego.
Dobra, dziękuję.
Jaka miła, ty ja pierdolę, ty. Za mną, muszę wam coś pokazać, bo wy jesteście nieświadomi. Za mną.
Okej.
Za mną.
Dobra.
To jest odkurzacz do czyszczenia dytka w razie W. Ściągasz spodnie, wkładasz, czyści ci, wykładasz. Pietrucha mówi, że zajebisty.
Nie, to tak. Tak?
No.
Sobie ten ubezpieczenie wykupujesz na nowo, to masz
351 do 301.
301.
pytanie, czy miałeś jakieś kurwa te mandaty i chuj.
Mamy na tartaku, na Paleto dwa trupy i 6 osób nad nimi stojących.
Aha. Czekaj, czekaj, czekaj.
Właśnie dostałem informację od
Co się dzieje?
Ja p***le.
Ukraińca. Jedziesz ze mną?
Dwa trupy i 6 osób na tartaku.
Zobaczyć, co tam się dzieje?
Dobra, jedziemy.
Co ty pierdolisz?
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jadę garbusem z Klanderem.
Dawaj na dwójkę. I kto to? Gustaw wołał?
Gustaw, no.
No to Gustawa też trzeba zawołać. To ja go zawołam.
Tym na...
A dobra, to widzę wołał.
2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Właśnie.
Ej, nie jedźmy tym.
Jedziemy. Ja już jadę za chwileczkę ten.
Dobra, podjedziemy sobie na Legendary, weźmiemy radiowozy i tam podjeżdżamy, nie?
Dobra, ja już ci, Janek, wysyłam GPS-a, bo on mi podesłał dokładną lokalizację.
Ała, ała. No, włączamy jeeps.
Sekunda, zaraz wam dam.
Dobra, ja tego nie prowadzę.
Tak?
Ja to odholuję. Wszystko fajnie.
To jest centralnie na tartaku, moi drodzy. Centralnie tartak. Podobno 6 osób,
Ta, to weźmiemy karakarę i dojedziemy, my we czwórkę.
Jedziemy, jedziemy.
6 napastników i dwie ofiary, prawdopodobnie trupy.
Kurwa, przepraszam bardzo. Nic się nie stało.
Pietruszka!
Także ja tam gdzieś podjadę i będę
Ostrzegam cię, ostrzegam cię. Jak jutro nie będzie live'a, to ty k***o.
Lecimy ten. Na park.
Ta, trzeba wziąć karakary, szybciej tam dojedziemy niż tym gównem. Bardziej żywotno trzeba się będzie wpierdolić.
To na pewno.
Zdrowie dla widza.
Jak tam, Natanek? Ty to się rozwinąłeś w tym kurwa,
Co?
O Boże.
tej jednostce.
Czy wiesz co, na początku było tak, kurwa, wiesz.
Koniec świata.
No i o to chodzi.
Ja troszkę inna szkoła jednak, co nie?
Koniec świata, ty. Koniec świata dzisiaj jest.
A tam kurwa inna szkoła. Teraz jesteś kurwa szkoła
Ale tak naprawdę
Znaczy wiesz, tam
moja, Lucyny, Rifta, Janeczka, kurwa Sonego i wszystko.
serce dla Nexa, bo gdyby nie Nex, nie chuj, w tym roku by nie było kamerki. Jeszcze przez 5 lat by nie było kamerki. Naprawdę, Nexik, szacunek.
to strasznie trzymane.
Ja w ogóle nie wiem, jak ty żeś na mnie wpłynął, że ja odpaliłem tą kamerkę.
Ogólnie kurwa ja mam nadzieję, że Spekter poprowadzi ten rozstrzelanie tego
No ja
To jest dopiero pojebane.
chłopa. Nie, Janeczku, Inspektor zajebiście zawsze ty prowadził te rozstrzelanie, jak robiliśmy.
Aha, aha.
No witam nafcie! Witam serdecznie!
Janek, czego ci brakuje jeszcze?
Dla nafci serduszko nafcia!
Co wam mogę do BCSO ogarnąć, żebyście chcieli?
Serduszko dla nafci! My nic nie potrzebujemy. Ja już projektuję ja już projektuję nowe komiselki, żeby było trochę więcej wariantów.
Nie, jak coś, to dawaj mi znaki, wiesz o co chodzi. Ale dzika.
No i tyle, tak szczerze.
No dobra, no to jak tyle, to chuj.
Nie, spokojnie, ja sobie poradzę.
To my się weźmiemy teraz za DTU, a później za jednostkę specjalną.
Bonzo, dziękuję ślicznie za sprezentowanie serwisu dla nafci.
Tylko trzeba nazwę wymyśleć, bo to nie będzie SWAT.
Zobaczyła alkohol, od razu przyszła?
To ma być coś unikatowego.
To jest cała nafcia, ty.
I z każdej jednostki innej departamentu każdy będzie mógł do tego należeć.
Ona se może, rozumiesz, mieszkać w Hiszpanii. Ale i tak polskie korzenie, rozumiesz, nie
No powiem ci odnośnie jeszcze tej służby, no służba
Jednostka down.
wypleni.
jest za...
No, to ja w ogóle bym miał jeszcze jednego funkcjonariusza, który byłby się tu przydał. I to też driver jest ogólnie.
Na razie starczy. Na razie starczy, Janek.
I jeszcze jeden.
Nie, nie, nie.
Ostatni.
Nie, nie, nie. Nie. Jeden ten jest na razie i tyle.
Ostatni.
I Gustawowi dałem, kurwa. Nie, żadnego nie.
No ale ty żeś dał kurwa babę, co Gustawa, rozumiesz, na końcu i tak kopkie w dupę.
No ale dla Gustawa, kurwa. Ty byś nie dał dla Gustawa.
Nie dałbym.
No a tam dałbyś.
Baby nie.
Dałbyś, kurwa.
Baby nie. Ja wczoraj byłem z nią w Escape Roomie, przypomnę.
I co? Nie ogarnia?
No ją.
O.
Ej, ale na przykład czaicie tą Ashley, nie?
No.
Ona
Ashley Spears.
No.
ogólnie do mnie zarywała, nie? Ona ogólnie powiem wam tak, ona do mnie zarywała, ale patrzcie, ona...
Czekaj, tą w fioletowych włosach?
Tak, ale od początku jak tu mieszkamy, to ją kojarzę i ona była adwokatem, kurwa, i na restauracji pracowała, nie?
Nie wiem, kto to jest.
Ale czajcie, była adwokatem i na restauracji pracowała i to przez tyle czasu.
No tak, no.
I teraz się pyta, czy do LSPD może. I kurwa, co ja mam takiej osobie odpowiedzieć?
A to nie jest ta, co ten?
No, powiedziesz, że nie.
Pawłowi kosza dała?
Dalibyście takiej... A co, nie dalibyście takiej osobie szansy?
No to ona.
Nie.
Czy nie? Nie, ja idę.
Nie.
Ja tam...
To jest ta, co chyba Pawłowi kosza dała.
A.
Wiesz, dlaczego bym nie dał?
Ona do mnie tak, no, no.
Bo spełnią się w roli adwokata. A jak my wszystkich będziemy dawali do LSPD, to na chwilę obecną ten cały, rozumiesz, miasto będzie składało się z policjantów.
Kurwa, ja bym wolał to zwolnić wszystko, mi się nie chce na te napady jeździć.
Ale to fakt.
Nie, nie, nie.
Dobra, wy tam
Jest w chuj.
Taki, taki luźny
wjeżdżacie na bombach już?
A
patrol, pojeżdżenie na takie
Ta.
on tu chce...
interwencje zwykłe, było zajebiste.
Nie, on tam stoi przy tym, przy kolejce.
Dawaj, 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 bierze ten na grubo.
A to ma być cichy wjazd, kurwa?
Dobra.
To my nie wiedzieli.
Jedziemy, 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 jedziemy.
Ogólnie dzisiaj żeśmy chyba przez 3 godziny jeździli od napadu do napadu, co nie?
No ale to były dwa napady w sumie tylko, nie?
Ej, dobra, Ian, wysiadaj tutaj.
No.
Wysiadaj tutaj od razu
Ja też tu wysiądę.
Siadam.
i na plecy jak coś.
Masz kamzę?
Mam na sobie jedną.
Dobra.
Dobra, chłopaki tam od tyłu już podchódźcie, my wchodzimy. Fura jakaś wyjeżdża.
To jest to, to jest to, to jest to, puśćcie się za tym, to jest to.
Rura, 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 rura!
Gdzie to jest?
A górą wyjechała, górą wyjechała, górą, górą, górą.
Mamy ich, to jest rebla, rebra, rebra, rebra.
Mam.
Do Ksandera jedzie.
Im nie dam stąd wyjechać, jak tu są zabój. Jeden wypadł z auta. Weźcie go od razu tego, co wypadł. Ja mam ich tu w boksie. Dam im odjechać, żebyście wzięli tego, my kontynuujemy pościg. Bierzcie tamtego od razu.
Nawet nie wstawaj, nawet nie wstawaj, nie wstawaj!
Podnoszę ręce.
Dobra, mamy go, one suspect in custody.
One in
Stój!
My mamy 80, dobra robota.
Nawet nie próbuj się szarpać, nawet nie próbuj się szarpać, bo
Rebra. To jest rebra. Rebra. No.
Dobra, przeszukuję cię. Gustaw Pol 351 numer oznaki. Zabieram ci to, to, to.
Idę sprawdzić tu wnętrze od razu, czy tam nic nie leży.
Prowadź.
Ogólnie Rebla należąca Iwan Petrow. Początek rejestracji Y6.
Iwan Petrow.
Tu ogólnie offroadem jedzie ten, Coca-Cola i Garbus jeszcze.
Ej, dobra.
Ale że kola od, rozumiesz, Ksandera?
Nie.
Jakieś auto kolejne mi wyjechało z tego tartaku i tutaj prawdopodobnie ktoś...
Jeszcze inni są?
Buli, jak będziesz oglądał tą powtórkę...
Sześć osób to było,
Przypomnę ci, że też mam otyłość i też jestem cukrzykiem, dobrze?
Dobra, my sprawdzimy, ile mamy
Tam, słyszę, Tam jest.
Dziękuję. Pozdrawiam.
Na moim 20
Słuchaj, lepiej mów, gdzie są poszkodowani, dopóki jeszcze żyją, bo przestrzelę ci kolano. A jeszcze ja to jak mówię, to jeszcze pół biedy. Ale jak powie to Janek, to już wtedy żarty się skończą.
Otwórz mordę.
Bagażnik, ale
Otwórz mordę. Otwórz mordę. Wkładam ci moje pistolet do mordy. Mów ty gdzie są poszkodowani.
Gdzie
Mów, gdzie są poszkodowani.
Weź mi telefon.
Zostaw się od początku. Ej, opony mi przestrzelili, opony mi ktoś przestrzelił z innego auta.
Mów mi mów do mnie wierszem jak Mickiewicz.
Biegnę na parking.
Weź, wyjmij, żeby ci nie przygryzł. No i zaraz się rozejrzymy.
To czarny na tą, na rebel.
Dobra, chodźmy na spacer.
Powiem ci tak, przyjacielu, powiem ci tak. Jeżeli te osoby zginą, to...
Ale ja choruję na demencję.
Ja tutaj potrzebuję wsparcia.
Nas jest strzelanina.
Aktywna strzelanina.
Jademy!
My potrzebujemy tutaj...
Tam jedź, GPS! Nie dyskutuj!
Na parking po auto.
Cisza,
Dobra, my jedziemy do was.
Cisza!
My jedziemy do was, oni odpuścili.
Cisza!
A odpuścili wam, tak?
No.
Dobra, to
my tu jedziemy na strzelaninę i się uspokój.
My wracamy na tarka, na tartak do.
Tutaj trzeba się dobrze rozejrzeć.
Co? A co jak mnie postrzelą?
Imię.
Jesteś w stanie podjechać?
Marek.
Nazwisko.
Marek.
Dobra, stój, zatrzymaj się. Nie, zatrzymaj się.
Gustaw, ty od początku znasz tą akcję, bo my nie wiemy,
Ja na demencję.
Tak, ja zaraz wszystko
Gustaw, od tej pory jesteś SV, rozumiesz?
Ja ci zaraz dam demencję.
Przyjął.
Wszystko, co mamy zrobić, to teraz ty mówisz.
Bez swojego SSL nic nie pamiętam.
Co robimy teraz?
Jasne.
Ja wszystko muszę
Słuchaj.
No to co robimy teraz, Gustaw?
zapisywać.
Właśnie kontaktuję się z osobą, która mi powiedziała o tej całej sytuacji, że będę wiedział, żeby mi
Marek.
80 rozpoczynam.
nakreślił, o co chodzi dokładnie.
Marek.
Tak.
Ty chcesz za Ukrainę odpowiadać, czy co?
Słuchaj.
Ja
Co?
Powiedz mi, o
Prowadzę
nie.
co tu chodzi.
80 z
Co?
Proszę, nie.
osobami, które wyjeżdżały z tego tartaku, prawdopodobnie z tyłu dwóch rannych obywateli.
Marek! Co?
Solo jesteś?
Potrzebuję pilnego wsparcia. Solo, jestem z Ride-Alongiem, który był jeszcze.
Nie będę z tobą rozmawiał, bo krzyczysz.
Aha, dobra.
Go wysadzić teraz.
Dobra, wszystko wiem, dzięki. Dobra, 3, 5, 7 do 10,
Cały czas GOH na was jadę.
Marek.
do 10, 1 będzie
Tak.
Bo wyciągam pałę.
trzeba przetrzepać cały tartak.
Nie, nie pałę.
Podobno dwie osoby dość mocno poturbowane, prawdopodobnie trupy znajdują się na tartaku.
Marek. Marek.
Musimy uważać, 6 osób,
Nie, schowaj pałę.
Dostajesz pierwsze
6
Jeden
ostrzeżenie.
napastników.
nieprzytomny wypadł.
Blake County Sheriff Office.
Czekaj, czekaj, jeden nieprzytomny tu wypadł.
Ile mam? Oj.
Masz szczęście, że się zamachnął.
Kontynuuj pościg, my go przejmiemy.
Dobra, dawaj go, Janek, tutaj, bo
Przyjął.
Oj.
musimy przetrzepać ten tartak tutaj.
Oj.
Kurwa, Andrzej, że my idealnie na was wyjechaliśmy.
No.
Widziałem.
I chłop wypadł, kurwa.
I teraz Marek do pojazdu.
Ale to są prawdopodobnie, Gustaw, te osoby, które mogły brać tam udział.
Nie, nie.
Oni wyjeżdżali z tego tartaku.
A pasy mi zapniesz.
Ja go tych podejrzanych.
I jedziemy, Marek.
A, przyjął. No to ja tutaj z Jankiem się rozejrzymy. Tutaj widzę, że jeszcze jest 3-9, także spróbujemy tutaj znaleźć te osoby. Jeżeli coś będzie potrzeba...
My od razu na szpital, Gustaw, jedziemy, bo mamy nieprzytomnego.
Przyjął.
My też się okazało, że mamy nieprzytomnego, tak szczerze.
Pamiętajcie, że możemy jeszcze tutaj 3 osoby mogą do nas
Przytomnego.
Dobra.
dojechać, także do przeszukania ten cały tartak jest tak naprawdę.
Marek, gdzie to są ludzie? Ty, jakaś ciężarówka
Dobra, w środku byliśmy z Jankiem, od razu jak tu przyjechaliśmy, nic nie było.
Ja ludzie.
odjeżdża.
Ale to kurier, to kurier.
Mają broń w ręku. Shots fire, shots fire.
Halo? Halo?
GOH, stacja benzynowa do zjazdu na Fort Zancudo.
Halo?
Przewrócili pojazd, kontynuujemy pościg.
My staramy się dojechać.
Tutaj się rozejrzę jeszcze na tym tartaku, udzielcie wsparcia dla Andrzejka.
Halo?
Pamiętajcie, że jeszcze 3 osoby z Radia 1. Dobra, ja ściągnę jeszcze 3 osoby.
Strzelają z auta do mnie.
Dobra, jadę do ciebie, Andrzej, już.
20?
Panham Canyon Drive.
Andrzejka, do Andrzejka, Andrzejek, radióweczka, cały czas radiówka.
Cały czas Canyon Drive, ciesny.
Gustaw, czemu ty żeś mnie zostawił?
No, ja cię nie zostawiłem, ja tutaj jestem, przeszukuję tartak, spokojnie.
Aha.
Północny wschód.
Ała.
Jechaliśmy z GOH, wpadli do Panham Canyon Road.
Halo?
Tak, chodź.
A gdzie?
Chodź, jedziemy, udzielimy im wsparcia, no funkcjonariusz ważniejszy, trudno.
A picie?
To picie.
A ja?
Jedzenie?
Pan Canyon Drive, cały czas. Zjeździe z GOH.
No ja nie mam.
Czy jest picie?
Gościu biegnie i strzela do mnie w moją stronę, jeden i drugi.
Ja nie mam, no nie mam. Palą do Andrzeja, no trudno, wrócimy tutaj przy...
Potrzebuję pilne wsparcie.
Daj chwilkę.
Ale no kolego, powiem ci tak, masz srogo jeżeli to...
Masz jak sam skurwysyn.
A? A za co?
No to się dowiesz.
Aha.
No.
Nie, ale ja nic nie zrobiłem.
No.
Za niewinność ludzie też życie tracą.
To, że trzymałem pistolet, to nie znaczy, że coś zrobiłem.
No, ja ci tak jak ci
Dobra, Andrzej 20.
Cały czas Banhan Canyon Drive, jest zjazdu z GOH.
Za niewinność ludzie też życie tracili.
Cały czas
Przed tobą czy za tobą?
To nie.
Tam za mną, jest za mną.
no to Zobaczysz.
Nie, w sumie Tupak był niewinny.
Jak jedziecie tą drogą, musicie cały czas jechać tą drogą. On jest z góry, jak strzela do mnie.
Na szczęście mam bodyka, a ty sugerujesz tutaj, że coś się mogło stać, także
Dobra, w kodzie drugim reagujcie, jak coś.
Tylko w krzakach
dzisiejszą noc, koleżko, chyba na komendzie spędzimy, co? I będziemy się dogłębnie dopytywać, co tam się stało.
Biegnie w waszą stronę, biegnie w waszą stronę,
Zapewnicie picie i jedzenie, jak
Po stronie waszej. To jest on.
Jak 8 godzin my muzykanci, konszerbalanci posłuchasz, to będziesz śpiewał tak, jak aż miło.
Co?
Tak?
To są oni,
Zapamiętam, no, ale mam problem z pamięcią.
Nie, chyba wysiadka wyszła, na górki trzeba się wpierdolić i do nich napierdolić.
Macie jedzenie może, chłopaki?
Ja to przesiąść się do przodu.
Słuchaj,
Jak chcesz.
Tutaj jednego jakby co możesz dać też do mnie jeszcze, nie?
To była afera, człowieku.
No, macie srogo!
Ja iść już spać.
Dobrze.
Ten z tym wykrzykiki przy ryju, o co chodzi?
Tylko Andrzejku do przeszukania, oni do przeszukania.
Smoczy dzwon, dziękuję bardzo serdecznie na subskrypcję. Kłaniam się bardzo serdecznie.
Ale tak do mnie upali, człowieku. No. Nie było, nie było.
Witam.
Dobra, czyli mamy finalnie trzech, tak?
Daj spokój. Dlatego ja nie mogę pić.
Ja mam jednego.
No i jednego rannego my mieliśmy, ale to był chyba zakładnik, bo on
Zamknąć
Co jest, że nie mogę tu wsiąść? Odejdź, odejdź, odejdź.
Rudy nieprzytomny.
A ten Rudy wczoraj do mnie w nocy.
Janek, no nie, bo Janek.
Gustaw, idę spać.
Żebrał siano. I kurwa ten.
Cześć.